Trwa modernizacja kolejnych kilometrów dróg powiatowych. Jedną z nich będzie przebudowa drogi Susarz, Rybie, Nowy Kamień oraz Nowy Kamień Lwówek. Na to zadanie powiat otrzymał dofinansowanie. Stosowne dokumenty podpisali Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego i starosta płocki Sylwester Ziemkiewicz. Samorząd Mazowsza realizuje kilkanaście projektów wsparcia, co pomaga w równym rozwoju województwa, zaznacza Adam Struzik.
Polega to na tym, że jeśli wspólnota lokalna, czy to gminna, czy powiatowa, nie jest w stanie poradzić sobie z pewnymi zadaniami, czy inwestycyjnymi, czy funkcjonalnymi, no to wtedy z pomocą przychodzi samorząd wyższej kategorii na zasadzie partnerstwa i zasadzie współpracy. Ten program w tym roku to prawie pół miliarda złotych. Te programy, których transferujemy wsparcie dla naszych partnerów, to prawie pół miliarda złotych. Gdyby to wszystko zliczyć z naszego czteromiliardowego budżetu województwa mazowieckiego.
Podpisujemy umowę na wsparcie drogi Suserz Nowy Kamień Lwówek. Wsparcie ponad dwumilionowe. Jest to bardzo ważny projekt dla mieszkańców powiatu płockiego, ale tak jak i wspomniał pan marszałek, dla mieszkańców powiatu gostynińskiego, jak również ważny, jeżeli chodzi o ruch lokalny i bezpieczeństwo uczestników ruchu. Także panie marszałku, bardzo serdecznie dziękujemy za i ten instrument wsparcia dla zadań ważnych dla zrównoważon- dla zrównoważonego rozwoju Mazowsza, ale też i za te wszystkie inne programy, które Mazowsze uruchamia i dzięki którym nasze lokalne społeczności się rozwijają.
Na to zadanie samorząd Mazowsza przeznaczył dwa miliony sto tysięcy złotych. To nie wszystkie prace na drogach. Infrastruktura drogowa to jedno z ważniejszych zadań powiatu, zaznacza starosta płocki.
Staramy się dużo inwestować właśnie w to, aby tą infrastrukturę na terenie naszego powiatu poprawić. Mamy na terenie powiatu płockiego siedemset dwadzieścia dwa kilometry dróg powiatowych i dwadzieścia dziewięć mostów. Na lewobrzeżnej części powiatu płockiego prowadzimy trzy bardzo ważne inwestycje, mianowicie budowa drogi w Nowym Grabiu, budowa drogi w Grabinie, jak również bardzo ważna inwestycja dotowana dzięki środkom z Urzędu Marszałkowskiego, czyli przebudowa drogi Soczewka-Łąck, która rozpoczęła się w tym roku i zakończy w roku przyszłym.
Zakończyły się prace na drodze Grabie Polskie Borki. Tu drogowcy zmodernizowali blisko pół kilometra drogi. Drogowcy przebudowali także kilometrowy odcinek drogi Grabina, Kolonia Grabina, Płock do drogi numer sześćdziesiąt. Kolejną istotną inwestycją jest remont drogi Soczewka-Łąck. Właśnie przekazano plac budowy.
Myślę, że to jest w tym kwartale największa inwestycja powiatu, blisko cztery kilometry Drogi zostanie prze, przebudowane. Jest to bardzo ważna droga, łączy dwie gminy, gminę Nowy Duninów, gminę Łąck, łączy dwie drogi krajowe, drogę krajową sześćdziesiąt i sześćdziesiąt dwa. Całość inwestycji polega na przebudowie blisko czterech kilometrów drogi. Zostanie ułożona, zostaną ułożone dwie warstwy bitumiczne po cztery centymetry, zostaną wykarczowane krzaki, odnowione rowy i wykonane pobocza. Łącznie z droga zostanie również wykonana do byłej stacji w Łącku, często zgłaszana przez mieszkańców i narzekanie na jej stan techniczny.
Prace powinny zakończyć się w czerwcu przyszłego roku. W planach jest jedna z ważniejszych inwestycji drogowych. Mowa o remoncie drogi na odcinku Imielnica przez Rogozino do Goślic. Tu siły muszą połączyć poszczególne gminy, ale także Płock, powiat płocki i przede wszystkim samorząd Mazowsza.
Dzięki inicjatywie marszałka województwa Adama Struzika planujemy podpisać stosowne porozumienie zarówno z miastem Płockiem, z województwem mazowieckim, jak i właśnie z naszą stroną, czyli ze stroną powiatową, w sprawie przebudowy drogi od Imielnicy w kierunku Rogozina i do samych Goślic, czyli mogłaby być to pewnego rodzaju obwodnica miasta Płocka, ale też przy tej okazji rozmawialiśmy o dużej inwestycji, która mogłaby zaistnieć w obszarze ulicy Żyznej w Płocku, dalej rondo na drodze wojewódzkiej pięćset sześćdziesiąt siedem i przedłużenie do ulicy Bielskiej, co w dużym stopniu poprawiłoby bezpieczeństwo na drogach zarówno dla mieszkańców Płocka, ale też i powiatu płockiego. Liczę, że w najbliższym czasie podpiszemy stosowne porozumienie.
To bardzo duży projekt, zaznacza dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Płocku.
Polega na przebudowie drogi dwadzieścia dziewięć zero jeden od Imielnicy do samej, do samych Goślic z wybudowaniem ronda na drodze wojewódzkiej pięćset sześćdziesiąt siedem. W naszym przekonaniu będzie to bardzo znacząca inwestycja nie tyle, nie tylko dla powiatu, ale również dla województwa. Zmieni się znaczenie istniejącej już obwodnicy, która przebiega przez miasto.
Obecnie jest przygotowywana koncepcja i szacowane koszty inwestycji. Wstępne prognozy powinny powstać do końca drugiego kwartału przyszłego roku.